Siemanko, witam w kolejnym odcinku Turbo Kozaka, jest dzisiaj osiemnasty. Jest dzisiaj z nami Kacper. Siemano.
Siemano.
Kacper na co dzień występuje na pozycji obrońcy naszej Gwardii Tczew. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. W przeszłości grałeś na jakiej pozycji?
Bramkarz. osiem lat.
I z czym się zajmujesz obecnie?
Studiuję fizjoterapię.
Zapraszamy do rehabilitacji Iwona Zielińska na pierwsza konkurencja żonglerki.
Na fizjo.
Maksymalna ilość pięćdziesiąt.
Oj.
Pamiętajcie zostawić suba, lajka. Jak chcecie zgłosić do Turbo Kozaka, to zachęcam. W komentarzu lub do mnie na Insta możecie napisać. Dwie próby.
Pobierz Lasula na pewno. cztery. Widzisz? trzynaście. trzynaście było, tak? czterdzieści cztery.
czterdzieści cztery. Idziemy do konkurencji drugiej. Na razie Kacper czterdzieści cztery punkty, więc na pewno już ostatni nie będziesz. Połowa połowy. Jeden kozioł dziesięć punktów, a bez kozła dwadzieścia. A zapomniałem, jaki cel na dzisiejszy odcinek? Ile punktów?
Najwięcej.
Czyli na pierwsze miejsce walczymy.
Tak jest.
Ponad dwieście pięćdziesiąt punktów.
Do zrobienia. Ej Wojtek, daj tam tą piłę.
Idziemy na konkurencję trzecią, rzuty karne, z mówieniem do kamery. Na razie kończy Kacpra siedemdziesiąt cztery punkty. Jaka słabsza noga, która jest?
Lewa.
Czyli lewa punktowana razy dwa.
Z karnego?
Tak. Na każdej konkurencji.
Maciek.
Prawy dolny. Prawy dolny.
Jak kica. Pokazałem ci, Maciek, tam.
Lewy dolny.
Mówiłem, że Maciek w ostatniej zawsze w środku zostaje?
Idziemy teraz do konkurencji czwartej, teraz z pierwszej piłki za piętnaście punktów. Zobaczymy, może podium dzisiaj będzie. Po długim czasie ktoś zajmie, to może podium.
Ja też raz tak miałem, przed płotem się zatrzymało. Jak ty na się kładziesz?
Konkurencja piąta, teraz idziemy na rebounder. Użyjemy na sprzęt za piętnaście punktów także.
Co mnie nagrywasz? Bo, bo cię wykrzywię jak ten stojak zaraz. Robisz. Podru... Tego to ciężko trafić.
Konkurencja szósta, teraz rzuty wolne.
Mati!
O kurwa, jaki ślizg zrobił.
Przedostanie konkurencja, Kacper na koncie sto siedemdziesiąt dziewięć punktów, czyli je.
Martyn, idę po ciebie.
To jest. Kogo to jest?
Ostatnia konkurencja w krętki, Kacper ma na koncie dwieście dziewiętnaście punktów, czyli jest na drugim miejscu już. Jest ostatnia szansa na przebicie Bartka, żeby zdobyć pierwsze miejsce. Walka toczy się o pierwsze miejsce. I albo blisko nie ma. Uwaga, druga.
Ej, murawa się dymi, kurwa.
O! A jest lewy, bo ostatnia szansa na pierwsze miejsce i niestety nie ma pierwszego miejsca. Dziękuję za oglądanie, Kacper zdobył dwieście dziewiętnaście punktów. Gratulacje.
Nie tak źle jak na stopera.
Obecnie wskoczył na drugie miejsce na podium. Zobaczymy, czy przebije. Zostały jeszcze dwa odcinki do końca, więc się zgłaszajcie. Zostawcie suba, lajka i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia. Cześć.